Hejka kochani, witam w kolejnym filmiku na moim kanale. Jutro jedziemy do babci na imieniny, na taki mały obiad imieninowy, gdzie po prostu całą rodziną się spotykamy, więc stwierdziłam, że zrobię małe ciasto.
I faktycznie będzie to małe ciasto. Zobaczcie moją dłoń <laughs> obok, więc widzicie, jaki to jest naprawdę mały rozmiar, ale stwierdziłam, że zrobię takie ciasto bananowe. Jedynym problemem jest to, że okazało się, że nie mam takich dobrze dojrzałych bananów. Te dwa miałam już w szafce, ale lepiej jak one są jeszcze takie ciemniejsze, nawet takie czarne. I taki znalazłam w sklepie, który był najbardziej żółty.
Do tego przepisu potrzebne są jak najbardziej dojrzałe banany, bo one wtedy dodają takiej słodkości temu ciastu. No a że takich nie mam i nie byłam w stanie kupić, więc sprawdziłam szybko w internecie i ponoć można wstawić banany do piekarnika i one szybciej dojrzeją, więc teraz będziemy w ten sposób <laughs> próbować.
Piekarnik nastawiony na sto pięćdziesiąt stopni, grzanie góra-dół i teraz nasze banany lądują w środku.
Uwaga, uwaga. I widzimy się za kilka minut. Zobaczcie, faktycznie działa, robią się ciemniejsze. Mam nadzieję, że... O, pachną, pachną taką słodkością, chyba to działa.
<laughs> Wyciągnęłam banany z piekarnika. Siedziały w środku jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut, <laughs> więc są naprawdę ciemne. Mam nadzieję, że jest wszystko ok w środku. Poczekam, aż wystygną i wtedy zacznę robić ciasto. Kochani, wszystkie składniki tak naprawdę wrzucamy do jednej miski i wszystko mieszamy łyżką czy widelcem. E, więc mamy tutaj tak, trzy dojrzałe banany rozgniecione najpierw. Dodajemy osiemdziesiąt gram roztopionego masła, kilka kropli ekstraktu waniliowego, szczypta soli, pół łyżeczki sody, jedno roztrzepane jajko, ja to jajko roztrzepałam już w misce tak z boku, sto dwadzieścia gramów cukru, dwieście pięć mąki, no i jeszcze opcjonalnie możemy dodać trochę cynamonu. A i jeszcze ja dodałam trochę orzechów, u mnie akurat orzechy nerkowca, ale możecie dodać jakiekolwiek, albo nie musicie w ogóle, też opcjonalnie. Mieszamy wszystko łyżką. Nawet mikser jest niepotrzebny, wszystko się ładnie wymiesza, tu jest cukier. O, super. Zawsze robiłam ciasto bananowe w keksówce, więc jestem ciekawa, czy się zmieści w tą małą foremkę, ale no próbujemy, bo chciałam, żeby było okrągłe, a nie mam tortownicy.
Wyszło idealnie i ląduje teraz w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni góra i dół i widzimy się za jakieś pięćdziesiąt minut.
Wyciągnęłam ciasto, bardzo ładnie urosło. W piekarniku siedziało jakieś pięćdziesiąt pięć minut. Teraz musi wystygnąć, więc jak będzie zimne, zapewne dopiero jutro, wtedy przełożę je śmietanką.
Widzimy się jutro rano i dokończymy ten tort przed wyjazdem do babci.
Z samego rana, witam Was, witam Was z samego rana. Przecięłam ciasto na trzy kawałki i wykładam je śmietanką. I tyle.
Wycisnęłam na górę też trochę śmietanki i wygląda to jak kwiatki? <laughs> Czy znów mamy flop? Dajcie znać, co myślicie, ale tak się prezentuje ciacho.
Już jestem gotowa, ciasto gotowe, czeka w lodówce. Mało tego, robię właśnie kompot z rabarbaru i jabłek i zabiorę trochę do babci. Zaraz naszykuję jakiś słoik i przyleję do słoika. I też czekamy na moich rodziców i wspólnie pojedziemy do babci. O, bejbuś też gotowy.
No, bejbuś też gotowy.
Jestem gotowy, ever ready. Ever ready gotowy. You understand? Ever ready?
No.
Jestem ever ready gotowy.
No.
Bicep check?
Dobra, pokaż. Wow.
No dobra, no. Checks.
Kompot też już gotowy. E, dużo owoców dałam, więc jest taki fajny, intensywny, ale ja właśnie taki lubię. Moi rodzice już podjechali, ale nie wiedzieć czemu nie wychodzą z samochodu. Ale dobra, już wychodzimy na dwór. Wlałam kompot. Nie wiem, mogę go zakręcić teraz? Mam nadzieję, że mogę, no bo jest jeszcze gorący. Zobaczcie, jest bardzo gęsty, więc to będzie można troszkę rozcieńczyć z wodą.
Szarlotka.
O, dziękuję.
Zobacz, zobacz ile.
O, dzięki, dzięki. No, dziękuję.
Dla ciebie też mam tam w domu.
Are we taking this dom?
He has more for you at home.
Serio? No, okej, okej, okej.
Też mam dla ciebie. Też tyle.
I tak.
The same amount.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Cześć.
Cześć, babciu.
Cześć, babciu.
To dla ciebie. I mam jeszcze dla ciebie kompot. Robiłam, jeszcze ciepły. Czego? Rabarbar i jabłko. Babci miały być tylko flaki. Co tu się zadziało?
No ale to za mało tych flaków, bo, bo z jednego to...
Które chcesz?
Tata ma nowe skarpety, więc musi mieć kapcie. <laughs> Bejbuś, kapcie.
Jaka ja
Ty, a Sylwia, taki to nie chcesz, to taki inny chcesz?
Mogą być i takie, ale mi to jest gorąco, więc...
Bravo.
Nie, no, no to tam, tam są tak, takie chłodniejsze w pokoju.
Tam jest chłodno.
Dobra, to dla mnie kapcie.
What is inside this?
Dobra.
What is here?
E, wafelki tutaj mamy.
No. Ooh la la.
Babcia zrobiła te wafelki z galaretką.
No.
No i ciasto rodziców, cukierki, chleb, nasze ciasto. I chyba jest więcej ciasta jeszcze w kuchni.
Mm-hmm. No. Very, and our chest was also very low cukier.
No, no. Zaczynamy od flaków. Próbuj, bejbuś.
I love flaki is my best.
Chciałaś powiedzieć frytki.
Is the best.
<laughs>
Flaki okej, nie? Mm.
Nie okay, exceptional. No, bardzo okay.
Weź, weź kartofle ile chcesz.
Dobra, to co, gotowe już, babciu? Cebulka gotowa, ziemniaki, a kotlety gdzie?
No. Tutaj kotlety są.
A, kotlety są tutaj schowane, a, żeby nie wystygły.
Tutaj są tak, tak samo.
It is both here.
Dobra.
Nie, nie.
To co, ja mam ładować, babciu?
No tak, ile tam ładować? No.
Dobrze, to daj, to ja będę już...
No, od, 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 od Basia, od ty.
Pora teraz na drugie danie.
Nie, nie byłam w mieście.
Kotlet mielony, ziemniaki, mizeria.
Ale nie, to sobie nie.
Idealne połączenie, nie?
Powtórzyć?
To je
No powtórz, bo
Tak.
ये भी थोड़ा ना भी holiday है, All inclusive trip थी भाई, बंदा P P के भाई crazy हो गया।
Brzoskwiniowa. Czarna porzeczka z aronią.
अब थोड़ा डिटॉक्स कर रहे हैं, कोई दारू भी पी रहा भाई।
Melisa z pomarańczą.
Jeszcze
Dla mnie też brzoskwinia. Pokazujesz melisę, a my chcemy brzoskwinię. A ty, babciu, co pijesz?
No nic.
Nic?
Meliskę?
Nie, nic.
O, pięknie, no.
No.
No dobra. Ready?
No.
Let's go.
Gotowi?
Trzy,
Ready?
Dyrygent?
cztery.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A to babcia.
Oby życzenie. No.
Pomyślała, to to nic nie...
Ale w myślach.
W myślach, No nie, nie, nie wiem właśnie.
No, nie mów na głos, to się spełni.
Już, już zgasić? Czy jeszcze?
No jak już pomyślałaś?
No.
No.
No, to dmuchaj.
O, super babcia.
Super! Pierwszy kawałek dla babci.
No to zaczynamy może od makowca.
Od tortu.
Tortu. <laughs>
No tak, bo tak potem nie zjesz.
No widzisz, jak fajnie wesoło jest, nie? No. No i śmieję się.
O, zobacz, babciu, taki mały dla ciebie. Wystarczy? Smakuje, babciu?
No dobry jest, no. Kupiony czy zrobiony?
Nie, ja robiłam.
Ty robiłaś?
Tak, bananowy.
No, przyprawa, przypra- a, z bananowy.
Mhm.
Przyprawa do piernika jest?
Nie.
Nie?
Cynamon tylko.
A, to cynamon.
No.
Mhm. I tak, a ty coś robisz? Składniki.
No.
Dobry. Także możesz tak sobie.
Ktoś tu mi ciasto kradnie.
Taki był, że do
Nie wiem.
Nie wiem.
ciasta to dopiero taki, co to byłeś, nie?
No.
A, a taki, i wiesz, ten tylko już tak byłem, tego
I całą śmietankę zabrałeś?
Nie wiem.
było. O, zobacz!
Dzień dobry!
O, dzień dobry, o.
O, hejka!
O, pierniczki. O, zobacz, rób.
O! Nie, to nie
Tu.
Nie, jeszcze mam ciasto.
pierniczki, to ciastka czekoladowe i ciasto.
Jeszcze trzeba pokroić.
Magda also got some?
Uuu.
Magda भी cake लेके आई।
Ja
ये
<laughs> Każdy
wziąłem nie?
लो मेरे हिस्से का cake.
przyjechał dzisiaj z ciastem. Wiecie, jak to jest u babci. Babcia zawsze mówi, nie będzie nic do jedzenia i się martwi, a w rezultacie tyle jedzenia, nie możemy oddychać. Wiecie, każdy chce spróbować wszystkiego po kawałeczku, po pół kawałka. Ciastami nawet się dzieliliśmy, żeby już nie jeść całego kawałka, ale wiecie, zawsze kusi, jak stoi przed wami.
No, too much.
Więc wyszliśmy na chwilę na dwór, zaczerpnąć świeżego powietrza, bo w środku też w ogóle bardzo ciepło. Babcia pali dzisiaj w piecu, bo jednak na dworze jest około dziesięć stopni, ale wiecie, jak się zbierze kilka osób, napali, jeszcze się gotuje, to nagle się robi gorąco.
No, bardzo gorąco.
No, a my zimnolubni.
Oh, better.
No.
Oh, truskawka.
Zimno nadal. To nie truskawka.
No truskawka, no?
Maru mówi, że to jest truskawka.
Co robisz?
Czekam na ciebie.
Nic tam. Idzie?
No, jedziemy już.
No.
Dzielimy teraz ciasto i zbieramy się do domu, więc zobaczcie, ile tego wszystkiego zostało. Dużo, naprawdę, bardzo dużo.
Babciu, babciu, wszystkiego najlepszego.
No, słucham. Sylwia, no daj sobie spokój.
Zobaczcie, ile jeszcze bierzemy na wynos, kawałek naszego tortu i tu dodatkowo ile pysznego ciasta.
Cześć. Dzięki, no. Niepotrzebnie Sylwia, oj.
Wróciliśmy właśnie do domu. Mam nadzieję, że babci smakował tort, który przywieźliśmy.
No, bardzo dobry tort. I think it was a nie ekstra cukier, nie low cukier.
Nie?
Tak medium cukier. No, no, bardzo dobry.
Mamy też nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy filmik i widzimy się niedługo.
No, pa.
No, pa!